Ty serio myślisz, że zrobisz nam coś tym mieczem?
No to zobaczymy, kto wygra. Jeżeli myślisz, że jest was więcej i wygracie, to się mylisz.
Co się dzieje? Przecież dajemy z siebie wszystko, a on z nami wygrywa. Panowie, wypijcie to. Co to jest? Stworzyłem miksturę na siłę. Jak ją wypijecie, będziecie mieli dużą moc. No dobra, daj mi to. O, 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 teraz mogę walczyć.
Widzę, że jednak chcecie walczyć.
Teraz z tobą skończymy i przywrócimy pokój.
Ty chyba nie wiesz, co tu się dzieje. Wystarczy mi, że was podbiję, a później przejmę świat. Powinieneś iść do okulisty.
Ja mam iść do okulisty. Ty spójrz na siebie, jak wyglądasz. Czekaj chwilę, bo mi ktoś dzwoni. Halo. Możesz mi powiedzieć, czemu Rosja dalej żyje? Nie wiem, wyciągnął jakiś miecz i jest tak silny, że pokonuje nas wszystkich razem z Chińczykiem. Powinieneś nam pomóc, a nie patrzysz i nic nie robisz. No i się rozłączył. Co za typ, nie dość, że przerywa mi w połowie walki z Rosją, to jeszcze nawet nam nie pomoże.
I gdzie ta siła U S A, bo jakoś jej nie widzę. No i co teraz? Co to było? Niemcy, co ty robisz?
Przyszedłem cię zniszczyć.
Sam nie dasz rady.
A kto tu powiedział, że sam? Dokładnie jest ze mną Francja. No i co teraz zrobisz? Jakieś ostatnie słowa?
Ale
Eee, czy ktoś go zrozumiał? Nieważne, zniszczyć go. To koniec. Koniec wojny z Rosją. Pozostało nam jedynie odbudować świat, już nie będzie żadnej takiej wojny.
Nieważne, że Rosja przegrała. Bo ta wojna dopiero się zacznie. Ha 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 ha.